W panych felach, ciebie jedna z je hey, hey. Robi wiatni, przed miasko się przedziera hey, hey. grupie nieraz, no to sprawdź to gówno teraz Już wyglądam na szpanera dziewiętnastki na spinera Na tych chromowanych felach zwiedzam całą okolicę środkowym palcem Pozdrawiam policję, robię wiatr Guśniki na pierdalają w górze Dupy w oknach słysząc muze Pociągają żaluzję przez te alufele duże Każda dupa chce się rucha, ty jak chcesz to sobie malucha, wydaje haj, słucha Na alufele się gapisz, a ty po coj wynieś matą tematowe kopaki Weź sobie zapis, co nazywamy porażką Te alufele wciąż płyszą. kiedy światła glasno. Na chromowanych felach dziewiętnasta alufela Robi wiatr i przedmiot, się przedziera Na chromowanych felach dziewiętnasta. Człowieku, I teraz naciąga Fenik Z mojej błyszczącej dziewiętnastki To ton. nie jest kurwa remit Widzisz moją furę, jak się boję, nią po mieście Za szybę słyszysz skorwysyjski beat I chcesz więcej, okrążam osiedle Zgredy znowu dzwonią na psy Przy tych cykaczach doby mają orgazmy. Przy tych Kaczach, rozpierdalają się trawaty a twoje zaszóstkie kołpaky ej, hey, jesteś chuja warty mam spinnery nie na żarty na nich logo tor środkowym palcem pozdrawiam frajera powtórzę to nie raz niech usłyszy całe miasto Odwracam się z popiołów kiedy wszystkie światła gasną na chromowanych felach dziewiętnasta halofela robi wiatr i przed się przedziera na kromowanych... Możesz kurwa mówić, że jestem hustlerem Ty będziesz się spinał, jak będę jechał mym bentleyem Na chromowanych felach, dziewiętnastki, na spinnerach DOS kurwy syny, jadę Przez miasto teraz, one Błyszczą najjaśniej, że możesz się w nich przejrzeć A tylko tu, jak będą brudne, to je kurwa przetrze. Wszystkie szyby w dół, bo bas, dudni w membranach we swoją furę z drogi, pozostanie rozjebana Twoją dupę, w moim samochodzie na woli jeździć ze mną Niż w twojej starej Skodzie Jadę furą, MBK okrąża miasto Jestem tu z powrotem, kiedy Wszystkie światła gasną Na chromowanych pelach, dziewiętnatka alufela Robi wiatr i miasto Się przedziera, na chromowanych Fela, cię Vietnamka, alu Bęla.